Cześć wszystkim, ja jestem Szobu i w tym filmiku powiem o dwóch sprawach, które moim zdaniem są jak najbardziej warte komentarza. Pierwszą z nich jest to, że manga Fairy Tail nie doczeka się wydania w Polsce. Tak naprawdę nie wiadomo czemu. Ponad rok temu JPF ogłosiło, że ta manga ma być wydawana, ale co się później okazało, ta obietnica była bez pokrycia, była bezsensowna i całkowicie nierealna, ponieważ JPF w momencie, kiedy ogłaszał jej wydanie, nie miał na nią licencji, więc siłą rzeczy nie mógł jej wydać. Czemu takie wydawnictwo, tak poważne, tak wielkie, pozwoliło sobie na taką rażącą nieodpowiedzialność, na taką głupotę? Nie mam pojęcia, ale było to bardzo rozczarowujące. I okazało się, że cała ta kwestia wydania Fairy Tail jest pod znakiem zapytania, gdyż Kodansha wyszła z warunkiem, że jeżeli Tytani dobrze się sprzedadzą, jeżeli ta sprzedaż będzie zadowalająca i poprzez ich sprzedaż sprawdzą polski rynek, który okaże się być opłacalnym, to wtedy ta licencja trafi w ręce JPF-u. A jeżeli się nie uda, to niestety tej licencji JPF nie otrzyma. Co się okazało? Pomimo świetnej sprzedaży Tytanów, ta licencja nie może być przekazana w ręce JPF-u. Gdyż wystąpiły pewne czynniki niezależne od obu stron, czyli JPF powiedział, że mimo że tyle osób czekało na tę mangę, mimo że tyle osób kupowało Shingeki no Kyojin ze względu na Fairy Tail, to mimo wszystko dostali wyjaśnienie, że bardzo nam przykro, tej mangi wydać nie możemy, gdyż wystąpiły czynniki, które nie były zależne ani od nas, ani od Kodanshy. Według mnie to jest nie fair. Powinni wyjaśnić jasno i klarownie. To chyba nie jest jakaś tajemnica wielka na ten temat, a poza tym to są czytelnicy. Oni dadzą pieniądze, oni płacą za mangi, oni tak naprawdę utrzymują wydawnictwo. To właśnie dzięki nim to wydawnictwo może prosperować. Gdyby nie oni, to wtedy by upadło. No w głównej mierze. Więc czemu tak z nimi postąpiono? Czemu z nami tak postąpiono? Bo tak naprawdę powiem wam szczerze. Kiedy ja po raz pierwszy usłyszałem o Fairy Tail, że będzie wydawane, to się cieszyłem, ponieważ na tę mangę miałem parcie. Naprawdę bardzo mi się podobała. Ale jednak przez cały ten rok ukazywanie się chapterów, nowych, czasami gorszych, czasami słabszych, czasami lepszych, okazało się, że tak poczułem, że tę mangę lubię coraz mniej i osobiście nie mam pojęcia, czy teraz bym ją kupił. Ale mimo wszystko szkoda mi tych osób, które liczyły na nią, tych normalnych osób, gdyż trochę z nimi postąpiło nie fair. I sądziłem, że tak wielkie wydawnictwa, jeżeli mają umowę, to jest to coś poważnego, jest to poważny biznes. A to się okazało, że niestety, ale wszyscy się zawiedli na nich. No bywa. Nie wiem, o co w tym chodziło, ale mimo wszystko jestem trochę zażenowany tym. Mimo że jakiejś większej emocji nie okazywałem, żadnej złości, że Fairy Tail nie będzie wydawane, to mimo wszystko czuję, że JPF się trochę pogrąża.
Ale dobra, tyle na ten temat, sprawa zamknięta. Ale mimo wszystko sądzę, że po pewnym czasie, za rok, może dwa, ta manga Fairy Tail być może będzie wydawana. Być może powróci ta kwestia, JPF może znowu zacznie rozmawiać z Kodanshą. Zobaczymy, ale póki co myślę, że przez najbliższe 2 lata nie ma szans na to, aby ta manga mogła być wydawana, aby ta kwestia mogła powrócić. Póki co trzeba poczekać. Okej, czas na rzecz kolejną, zarazem ostatnią. Manga Naruto się kończy, tak samo jak i cykl wydawniczy JPF-u. I dlatego JPF wyszedł z ankietą do czytelników, aby wybrać następcę Naruto. Podaję 4 tytuły: Haikyuu, Magi, Tokyo Ghoul oraz Higurashi no Naku Koro ni. Powiem wam teraz, na które mangi głosowałem, a na które nie. Więc tak, najpierw zacznę od tych, na które nie głosowałem. Pierwszą mangą jest Magi. Mimo że Magi dobrze znam, ponieważ wielu moich znajomych ją czyta, bardzo ją chwalą, tak samo jak wiele osób na internecie, ale mimo wszystko ja tej magii nie czytałem. Ale nie wykluczam tego, że być może za pewien czas, kiedy będę miał chęć sprawdzić, czy ta manga jest godna tego, aby znaleźć się w ankiecie, to może się wezmę, poczytam sobie i niewykluczone, że jeżeli okaże się, że ta manga będzie wydawana, JPF zechce ją wydać, to być może będę ją kupował, ale mimo wszystko nie czytam, więc nie zagłosowałem. Okej. Teraz czas na Tokyo Ghoul. Ta manga również nie otrzymała mojego głosu i powiem wam tak, to wcale nie chodzi o anime, które było totalnym krapem moim zdaniem. Chodzi o to, że wziąłem się za Tokyo Ghoul, ponieważ wiele osób mi namawiało, abym zobaczył, abym poczytał sobie, ponieważ jest ogrom, jest o wiele lepsze, w ogóle manga ta niszczy system. I się wziąłem za to. Niestety, ale jestem lekko rozczarowany. Owszem, manga jest lepsza od anime, nie da się ukryć, nie ma tej cenzury beznadziejnej całkowicie. Nie ma też tej głupiej chronologii. W ogóle może głupi nie. Powiem tak, manga jest lepiej zorganizowana. Te wydarzenia są lepiej poukładane. Ale niestety mimo wszystko spodziewałem się czegoś więcej. A dostałem dość dobrą mangę, dość przyjemną. Fajnie się czyta, ale mimo wszystko nie sądzę, abym chciał wydać na nią pieniądze. Niezbyt mi się podobała na tyle, abym... Nie podoba mi się na tyle, abym na nią zagłosował. I tyle. Okej, czas teraz na dwie mangi, już wiecie, na które zagłosowałem. Pierwszą taką mangą jest Haikyuu. Haikyuu to sportówka, która bardzo mi się podobała. Wystawiłem jej ocenę bardzo wysoką. Powiem wam tak, Haikyuu fakt faktem. Wolno się rozkręcało. Fani mogli być, no w ogóle fani, widzowie, mogli być trochę rozczarowani tym faktem, że Haikyuu jest wolno rozkręcające się. O, co trochę głupio mówię. Że Haikyuu jest po prostu, że Haikyuu się wolno rozkręca, bo zajęło chyba 8 odcinków, aby ta manga się aby anime się rozkręciło, sorry.
I faktycznie mogło to być minus, mogło to być minusem, ale mimo wszystko sądzę, że to prowadzenie było idealne, było dobrym posunięciem, gdyż tak naprawdę potem już nie musieliśmy mieć przerwanych akcji i historią. No w sumie też trochę mieliśmy, ale mimo wszystko mogliśmy ich poznać lepiej, bohaterów. Moim zdaniem bohaterowie są świetni, są wyraziści, są naprawdę przesympatyczni. I trochę szkoda, że wiele osób nie docenia tego anime, wiele osób gardzi nawet. Na pewno ją kupię, ponieważ według mnie anime było świetne i na pewno manga przypadnie do gustu. Bo wiadomo dlaczego. Okej, czas teraz na mangę, która dostała mój głos od razu. Kiedy tylko zobaczyłem, uradowałem się całkowicie. Higurashi no Koro ni. Tam na tę mangę czekam już chyba ponad 3 lata, od kiedy obejrzałem Higurashi w formie anime. W końcu się doczekałem i mam nadzieję, że ta manga będzie wydawana, ponieważ pod względem klimatu, pod względem postaci, poprowadzenie fabuły, według mnie jest świetna. Bardzo mi się podobała i manga muszę ją mieć. Tyle. Okej. Osobiście sądzę, że mimo wszystko zostanie wydane Tokyo Ghoul, ponieważ anime miało wielki hype, tak samo teraz przyszło to na mangę, tak samo jak Tytanów. I sądzę, że właśnie to będzie wydawane, trochę szkoda, ale być może będzie inaczej. Mam tylko nadzieję, że zostaną wydane mangi, na które czekam. Okej, to było na tyle. Sorry za moje trochę takie rozstrojenie, ponieważ dawno nie nagrywałem, więc trochę się myliłem. Trochę to słownictwo było gorsze niż zazwyczaj. Mam nadzieję, że Was to nie zraziło za bardzo. Okej, to było na tyle. Wracam do nagrywania już ostatecznie, dlatego takiej przerwy już nie będzie. Bardzo Was za to przepraszam, ponieważ było trochę nieodpowiedzialne z mojej strony. Ale teraz wróciłem i mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście okejka w górę. Dzięki za oglądanie. Na razie.